Stałeś się rybą. Tak mówił święty Ambroży, jeden z wielkich ojców Kościoła, do nowo ochrzczonych, że stali się rybami, bo ryba może oddychać wyłącznie wówczas, kiedy jest w wodzie, a kiedy się z niej wynurza, to odchodzi od życia, nie może złapać oddechu. Więc Ambroży tłumaczył, że wodą jest oczywiście dla nas Chrystus. Podczas chrztu my się w Jego śmierć i zmartwychwstanie zanurzamy. To się stało podczas chrztu. Zostaliśmy zanurzeni w wodę chrzcielną i mamy udział w Jego śmierci i zmartwychwstaniu. I od tej pory już poza Nim nie ma dla nas życia. Że my bez Jezusa jesteśmy mrokiem, ponieważ tylko On jest światłem. Jest taka chrześcijańska tradycja, która mówi, że ona jest przechowywana głównie na Cyprze. Tam chrześcijanie o tym mówią, że święty Łazarz, czyli ten święty, którego Pan Jezus wskrzesił, to po tym cudzie miał się już nigdy nie uśmiechać. Bo kiedy leżał kilka dni w tej krainie, którą Stary Testament nazywa Szeolem, krainy, krainie umarłych, to wówczas Łazarz doświadczył, czym jest niemożność widzenia Boga i jaka to jest przerażająca ciemność. I ta, ta tradycja mówi, że pamięć o tym Łazarz już miał na zawsze, kiedy był tutaj na, na ziemi. I podobno tylko raz w życiu się uśmiechnął. Pewnie po wstąpieniu Jezusa on się udał na Cypr i tam zobaczył na targu złodzieja, który kradł dzbanek gliniany. I to miało Łazarza bardzo rozbawić. I wtedy miał się uśmiechnąć i powiedzieć, jakie to jest zabawne, glina kradnie glinę. Miał się jedyny raz Łazarz uśmiechnąć. Ta tradycja coś pokazuje, że zostaliśmy uczynieni przez Boga i nic, co jest mniejsze od Boga, nie jest w stanie nas do końca zaspokoić. Nawet skoncentrowanie na wielkich przyjemnościach sprawia, że kiedy one się skończą, a w końcu się kończą, to zostaje krater, jakaś olbrzymia pustka. I właśnie ta pustka nam o tym przypomina. Widzisz, to cię nie wypełniło. Pragnienia są niewyczerpalne i one mówią o tym jednym wielkim pragnieniu, pragnieniu oglądania Boga. Mimo że urodziliśmy się w grzechu, to dzięki śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa mamy możliwość oglądania Boga. Że to życie wieczne jest równie dostępne nam. I to są właśnie te najgłębsze tajemnice, które zły duch próbuje nam wydrzeć, bo jest o to zazdrosny. I chce, żebyśmy się wszystkim zajmowali, tylko nie Bogiem.
Chce nam odebrać nadzieję i chce nam wmówić, że istnieje wyłącznie to, co teraz widzimy. A już starożytni ojcowie Kościoła powtarzali, że właśnie to, co niewidzialne, jest bardziej prawdziwe od tego, co jest widzialne. I kiedy w Kościele mamy teraz oktawę Wielkanocy, kiedy świętujemy właśnie tą tajemnicę zmartwychwstania, to właśnie ona przypomina nam o celu, że życie na tej ziemi nie jest dla nas najwyższą wartością. Teraz słyszymy no, wstrząsające wiadomości. Prawie trzystu naszych braci i sióstr zginęło w Sri Lance na skutek zamachów terrorystycznych. Rannych jest podobno pięćset osób. To się wszystko dzieje podczas świętego Triduum, największej tajemnicy chrześcijaństwa. I co można powiedzieć rodzinom, których bliscy zostali w bestialski sposób zamordowani? No na pewno należy z nimi płakać. Na pewno należy z nimi się modlić. Na pewno należy ich wspierać tak, jak to jest możliwe. Ale nawet w tak dramatycznych momentach my musimy pamiętać, że dla nas śmierć, nawet najbardziej niezrozumiała, nie jest ostatnim słowem i że Bóg wymierzy sprawiedliwość. Można zapytać, gdzie był Pan Jezus? No, zmartwychwstały Jezus właśnie był w tych umierających naszych braciach i siostrach chrześcijanach i przeprowadzał ich z tej śmierci do pełni życia. W grudniu beatyfikowano męczenników z Tibhirine. Ci terroryści, którzy przyznawali się do islamu, porwali mieszkających tam trapistów, a potem ich ciała znaleziono z odciętymi głowami. I z tym klasztorem trapistów był zaprzyjaźniony też pewien mężczyzna, on był chrześcijaninem i któregoś dnia on wyszedł przed klasztor zapalić papierosa i podeszli do niego ci islamscy bojówkarze z ostrą bronią i mówią: Koran nie pozwala palić. On się zaciągnął papierosem i po chwili odpowiedział: Koran nie pozwala zabijać. Można powiedzieć, taka scena westernowa, ale to jest wolność zmartwychwstałego Jezusa, że można nas ugiąć, ale nie można nas złamać. Nie ufamy Jezusowi tylko w tym życiu, ale ufamy Mu także w tamtym życiu. Nasz dom jest w wieczności. I o tym mówi nam ta największa tajemnica zmartwychwstania Pańskiego.
Znaczy, ja nie chcę wchodzić w takie tanie moralizatorstwo, bo <laughs> najłatwiej jest moralizować. Ale naprawdę warto samego siebie zapytać, czy ja żyję dzisiaj tak, jakbym wiedział, że to życie wieczne naprawdę mnie czeka. Bo jeśli tak, to ja zaczynam inaczej patrzeć na to życie. Inaczej patrzę na krzyż, inaczej patrzę na to moje codzienne umieranie, inaczej patrzę na świat, że on już mnie tak nie oszałamia w taki sposób, żebym głowę tracił i żebym tracił siebie samego. Nawet już nie trzeba się bronić, bo Pan Jezus nas obroni. Nie usprawiedliwiam sam siebie, bo tylko Jezus może nas usprawiedliwić. Nawracajcie się w języku greckim. To słowo nawrócenie oznacza zmienianie myślenia. A zmienić myślenie nie jest łatwo. Nawet kiedy już woda chrzcielna obmyła nas, to zmienić myślenie nie jest łatwo. Nawet sobie można zrobić taki mały test, że gdybyśmy tak zapytali, kto uważa z nas, że ma nieprawidłowe przekonania, to niech podniesie rękę do góry. Proszę nie podnosić. Ale to nieustannie przemieniamy to myślenie, bo zmiana myślenia to jest o tyle trudne, ponieważ zmiana myślenia związana jest z zakwestionowaniem starego myślenia. Ten stary człowiek cały czas jakoś walczy z tym nowym człowiekiem w nas. A stare myślenie co mówi? Życie tutaj na ziemi jest największą wartością. To jest stare myślenie. A nowe myślenie, nie należymy do tego świata. Nasz dom jest gdzieś indziej. Że tu na ziemi jesteśmy jedynie przez jakiś czas. I największa tragedia, jaka nas może spotkać, to wcale nie śmierć, ale utrata więzi z żywym Jezusem. Bo my, chrześcijanie, jesteśmy jak ryby, mówił święty Ambroży, a ryby mogą żyć jedynie w wodzie i jedynie będąc zanurzone w Chrystusa, zanurzone w wody życia. I dla nas nieszczęściem nie jest sama śmierć, ale największym nieszczęściem jest niemożliwość oglądania Boga. I o tym wszystkim przypomina nam Kościół w tej tajemnicy zmartwychwstania Pańskiego. Że tu na ziemi no nie ma sukcesu. Wszyscy jesteśmy nieudacznikami. Święty Tomasz z Akwinu wielokrotnie powtarzał, że w życiu nie istnieje ani powodzenie, ani niepowodzenie. Jeżeli zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, to wypełniliśmy swoją misję.
Bo z perspektywy zresztą osoby dorosłej, no to jak sobie pomyślimy, no to kłótnia dziewczynek o lalkę, czy chłopców o to, kto ma na bramce stać, to kiedyś to była sprawa życia i śmierci. I myślę, że podobnie jak się spotkamy już z Bogiem twarzą w twarz, to te wszystkie nasze obecne spory w rodzinie, w pracy, w polityce będą nieważne. Że kiedy będziemy mogli oglądać Boga, nasze największe i niekończące się szczęście, to zobaczymy, jakie to wszystko było mało ważne. I Kościół nam przypomina właśnie ten cel, żebyśmy się nie oszołomili tym światem, żebyśmy nie zostali przygnieceni tymi niekończącymi się problemami i troskami, bo na samym krzyżu nie można się zatrzymać, bo w centrum chrześcijaństwa jest właśnie zmartwychwstanie. I dopiero widząc ten, widząc ten cel, to krzyż nabiera sensu, bo to już jest krzyż uwielbiony, to już jest drzewo życia, to już jest krzyż, który stał się dla nas bramą do nieba.